Straciła, Kiroshi miała dziewięćdziesiąt sześć wyświetleń straconych. Jak na razie udało się odzyskać czterdzieści dziewięć wyświetleń, czyli lekko ponad połowę się udało odzyskać. No więc mogę powiedzieć tak. Wszystko w sumie może jest tak średnio, ale, ale, ale chociaż połowa przynajmniej się z tego zwróciła. Już nie jest całość stratna, no ale dokładnie no to pięćdziesiąt jeden procent się tego zwróciło. Więc no uważam, że tak jest dobrze, ponieważ myślałem, że będzie gorzej. No niestety minusik jest spora, jeszcze minus jest spory, ale wyrównajmy go. Jesteśmy teraz czterdzieści siedem wyświetleń na minusie w tej chwili. Z tego udało się odzyskać czterdzieści dziewięć wyświetleń. No powiem tak. Wszystko idzie w górę jak na razie. Nie wiem, co będzie jutro. Na razie połowa jest, ponad połowa. No dokładnie to pięćdziesiąt jeden procent. Ale jeszcze, ale jeszcze trochę braków jest, więc wbijać. Żeby przynajmniej pięćset wbić. To to już byłoby całkiem dobrze. Żeby chociaż pięćset wbić. No ale pomimo tego, że te teraz jest tyle, no tak nie jest jeszcze dobrze. Bo tak jeszcze jesteśmy bardzo dużo na minusie. Postarajcie się wyrównać ten brak. Ciekawe, ile będzie mieć wyświetleń za chwilę. Więc czterdzieści dziewięć się zwróciło. No, szału nie ma, <laughs> więc no, jest, jest jak jest, no jest tak normalnie, powiem. Nie, nie dużo, nie mało. W sumie to tak średnio to wygląda. Nie wygląda to dobrze, nie wygląda to, to jakoś specjalnie źle. Wygląda no tak normalnie, no tak, tak średnio. Więc no to tyle na razie. Myślę, że dobicie i do piątku daję wam czas na wyrównanie braków. Do piątku. Żeby tylko Kiroshi nie straciła tyle wyświetleń, bo znowu będzie płakać. Ja już to widzę po łzy w oczach. Na razie z, z ośmiu straconych subskrybentów udało się, poczekajcie, odzyskać, przypominam, cztery. No więc też tak średnio jest to odzyskane. Nie ma, nie ma szału.
No niestety, no jest jak jest, normalnie, tak, tak bardziej średnio, jeżeli tak bardziej źle. No co ja mogę powiedzieć? No szału nie ma z tym odzyskaniem liczby wyświetleń. Ale przynajmniej coś tam odzyskane jest. Dobra, no tyle mogę powiedzieć. Ja tak bardzo się postarali się jej wbić. Do usłyszenia następnym.